Dobry wieczór wszystkim lub dzień dobry wszystkim. Właśnie zakończył się finał luksemburskiej preselekcji do konkursu piosenki Eurowizji dwa tysiące dwudziestego szóstego. Dosłownie chwilę temu ogłoszono zwyciężczynię, a stała nią Eva Marija z piosenką Mother Nature. W sumie trochę się zaskoczyłem, choć była to moja faworytka, to nie spodziewałem się, że w ogóle wygra, także jestem naprawdę zadowolony, ale teraz z chęcią sobie jej występ znów włączę i dam wam moją reakcję na tę piosenkę. Co do samej preselekcji, to już trochę gorzej, ale o tym opowiem w innym filmie, który będzie raczej w wersji audio. Zatem zapraszam do oglądania. Eva Marija, Mother Nature. Rozpoczyna się tak tar bardzo tajemniczo, jakby to był lekki klimat Birdie. Jest bardzo intymnie, mi się podoba. Ten instrumental lekko się zaczyna rozpływać.
Wasn't hard
I bardzo ładne oświetlenie występu.
things can end. Back when I was younger, I planted a
I teraz tu wchodzi trochę klimat y, Lorde totalnie. I to jest bardzo mocno inspirowane, czuć to.
even when there's thunder, go back when I wonder, who am I? From the ground to my skin, as I'm howling at
A refren to jest totalnie trochę jakby wzięty z dwa tysiące siedemnastego roku. To dla mnie to podoba mi się, bo to jest bardzo klimatyczne. Właśnie taka Lorda lekko zmieszana z Birdie.
my sins, in my roots, in the mud, and I lean
No i ten występ jest naprawdę fantastyczny, miły dla oka. No, no, super się tego mi słucha osobiście. Ale taki klimat właśnie Birdie, Lorde sprzed dziesięciu lat. Lekka nostalgia mnie wzięła przy tej piosence.
Mother Nature, she knows
Mamy takie lekkie zwolnienie i kolejna zwrotka. Bardzo fajny zabieg.
how they grow back again. And I hear
Coś, coś się nic szczególnego nie dzieje, po prostu sobie to leci.
and learn to love myself again.
Już to takie dokołysanie się.
Oh, I don't have to wonder who am I from the ground to my skin as I'm howling at the
I refren jest taki sam jak, jak pierwszy, ale moim zdaniem jest na tyle dobry, że nie trzeba nic tutaj nic zmieniać.
let it out, let it in, letting go of all my sins, in my roots, in the mud, and I lean my head back.
Nie no, jeszcze problem przy tej piosence, totalnie taki klimacik sprzed dziesięciu lat. Mega to jest. Tutaj już wchodzi taka totalna Birdie. Oj, te skrzypce dodatkowo. Miód na moje uszy.
O, i kończymy tak, jak zaczęliśmy?
Nature, she knows.
Czyli jest to spójna piosenka bardzo.
Mother Nature, she knows.
I to koniec. Podsumujmy. Jestem naprawdę bardzo zadowolony z wyboru Luksemburga, choć w ogóle się nie spodziewałem. Bardziej spodziewałem się, że wygra Darys, która brzmiała dla mnie trochę jak Barbara Pravi trzy zero. Cieszę się, że Luksemburg, Luksemburczykom też się ta piosenka tak spodobała, ponieważ w głosowaniu widzów zdobyła ponad sto punktów, totalnie miażdżąc rywali superfinału, więc naprawdę brawo. Mi się ta piosenka podoba, bo przywołuje we mnie trochę wspomnienia z dzieciństwa. Jest to właśnie takie połączenie Lorde i Birdy, trochę bardziej Birdy w drugiej części utworu. Dlatego ta piosenka mi naprawdę bardzo, bardzo siedzi. No, tekst tej piosenki może jest bardzo banalny, no ale w sumie pasuje ten tekst mimo wszystko do klimatu tej kompozycji, więc w tej tutaj bym się akurat nie przyczepiał. Jestem naprawdę zadowolony z wyboru Luksemburga, trochę mniej z samej preselekcji, ale cieszę się, że według mnie jedyna sensowna propozycja się przyjęła, więc naprawdę brawo dla Luksemburga. Będę kibicował w maju i mam nadzieję, że zaliczą trzeci awans do finału, bo naprawdę zasługują. I ona w ogóle chyba ma siedemnaście lat, a jak w ogóle pięknie się prezentuje na scenie, jak ona fantastycznie śpiewa. I ten występ jest naprawdę dobrze wyreżyserowany, bo uważam, że on lekko hipnotyzuje, nie jest taki wyuzdany, jest taki lekki po prostu i cieszy oko. Chce się naprawdę tego słuchać. Także naprawdę Luksemburg brawo. Co jeszcze mogę powiedzieć? Piosenka właśnie daje wam trochę takiego roku może dwa tysiące siedemnastego. No dla wielu to jest wada, ale cieszę się, że właśnie to jest takie cofnięcie się, ale w pozytywne znaczenia sposób. Ta piosenka po prostu jest jednolitą całością. Jest jednolitą kompozycją, w sensie jest to takie nie na siłę. Jest to po prostu zamknięte w jedną wielką całość. Także naprawdę Luksemburg, wielkie brawa i mi się to podoba. To była moja reakcja na piosenkę z Luksemburga. Jak już widzieliście, jestem bardzo zadowolony. Wyczekujcie kolejnych reakcji, które pojawią się również. Yy, będą to reakcje na polskie piosenki z preselekcji, na preselekcje z innych krajów, jak i na piosenki z, z Eurowizji dwa tysiące dwudziestego szóstego. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam, no i cześć. Mówił dla Was Hubert.